Witam Was bardzo serdecznie na Krzywej z tym oto C R X-em Del Sol. Del Sol jest dwumiejscowym roadsterem produkowanym od dziewięćdziesiątego drugiego roku, którego nazwa pochodzi z języka hiszpańskiego i oznacza dosłownie ze słońca, co odnosi się bezpośrednio do największego atutu tego auta, czyli zdejmowanego dachu typu targa. W niektórych krajach auto było znane po prostu jako Honda Del Sol. Zresztą to jest jeszcze pikuś, bo wystarczy spojrzeć na polskie dowody rejestracyjne tych samochodów, czy też na katalogi części. Tam to jest ogromne masło maślane i często zdarza się, że będzie ten model zapisany po prostu jako Honda Civic piątej generacji. Jednak by nie było tak kolorowo, samochód ma swoje wady, do których na pewno zaliczyłbym jego dużą wagę wynoszącą w okolicy tony stu pięćdziesięciu kilogramów, co niestety bardzo mocno odbija się na dynamice tego auta, nawet w przypadku topowej stu siedemdziesięciokonnej wersji. Co tak dużo waży w tych samochodach? Z jednej strony samo nadwozie musi być dodatkowo wzmocnione, by auto nie łamało się po ściągnięciu dachu. Czas jednak na próbę torową i tutaj na pierwszy ogień pójdzie ten oto kremowy egzemplarz z nietypowym swapem na silnik o pojemności jeden przecinek cztery litra, osiągając tym samym moc zbliżoną do bazowej wersji Del Sola występującego na amerykańskim rynku. Choć Hondę C R X bardzo dobrze znam, bo Del Solem jeździłem kilka lat, ale nigdy Del Solem nie byłem na torze wyścigowym. Więc no ciekawe, jak to się będzie spisywać. Ponadto właściciel mówił, że samochód ma przymułkę w jakiejś partii obrotów. <laughs> Jakie to jest słabe. No ciekawe, czy uda się jeszcze dogonić dużo mocniejsze, ale również i dużo cięższe Renault Clio.
Uff. Ale emocje! <laughs> Mocy może nie było zbyt dużo, ale całkiem przyjemnie się to prowadziło. Przede wszystkim ciekawe było to, jak on zachodził tyłem w zakrętach. Jest przede wszystkim miękki. To było pewnie widać, że auto się bardzo kładzie w zakrętach. Nawet bym powiedział, że bardziej niż mój Civic czwartej generacji. Ale to, co było właśnie ciekawe, że ja cały czas myślałem, że C R X Del Sol jest bardzo podsterownym samochodem, a tutaj się okazuje na tej zwykłej drogowej oponie jadąc, że ten samochód cały czas próbował w zakrętach zachodzić tyłem. A spróbujemy, zrobię doświadczenie. Uwaga. Widzieliście? Cały czas to auto próbuje tyłem zachodzić, to jest niesamowite, ale widzieliście, jak szybko i łatwo ja go z tego poślizgu wyprowadzałem? To jest ciekawe. Patrzcie. <laughs> To jest niesamowite. <laughs>
No ja wiem, bo tak samo robię. Wystarczy gaz puścić i jazda już.
No. Testując C R X-a dziewięćdziesięciokonnego można czuć mały niedosyt, dlatego mam dla was coś specjalnego. I w tym przypadku mam do czynienia z samochodem, który nie dość, że jest obniżony i utwardzony, to pod jego maską gości aż trzysta koni mechanicznych. Aż trzykrotnie mocniejszy silnik o pojemności jeden przecinek sześć litra, który oprócz samego doładowania na ponad jeden przecinek dwa bara kryje w swoim wnętrzu korbowody z B-serii, a dokładnie B dwadzieścia, które dodatkowo są zakute w tłoki z Suzuki Vitary, co według deklaracji R M G Customs daje stopień sprężania na poziomie dziewięć do jednego. Całość podlewana jest większymi wtryskami, do których paliwo tłoczy pompa o zwiększonej wydajności. Oczywiście został również zmieniony regulator ciśnienia paliwa. A jestem ciekaw, co to będzie, bo zazwyczaj takie Hondy mocno zmodyfikowane, z dużą mocą, szczególnie turbo, z napędem na przód, mają problemy z trakcją. Szczególnie, że to jest silnik odprężony, z tego co wiem, żeby przyjmował większe doładowanie. Więc no może być... <laughs> Czuję, że to szybkie okrążenie będzie ogromnym wyzwaniem i tak naprawdę walką z samochodem, jednak zawsze bardzo chciałem poczuć na własnej skórze, jak samochód w takiej specyfikacji będzie się zachowywać na torze, bo sam przyrost mocy to jedno, ale jeszcze spiekowe sprzęgło powoduje, że działa ono zero-jedynkowo, co dodatkowo utrudnia płynne przepinanie biegów bez szarpania całym napędem.
I w ten oto sposób mamy zero przecinek cztery sekundy straty do M G F. Pytanie, czy uda się go jeszcze dogonić w tej drugiej, szybszej części toru, czyli tam, gdzie chwilę wcześniej postawiło mnie bokiem. No kurczę, powiem wam, musiałem się z tym autem trochę nawalczyć w zakrętach, bo charakterystyka pracy auta z silnikiem małolitrażowym z dużym doładowaniem, no ogólnie to często właśnie w Hondach widzę. Silnik jest mocno odprężany, żeby doładować go mocniej. Tutaj są prawdopodobnie tłoki z Suzuki Vitary, czyli taki bardzo popularny mod i nawet jak mam duże doładowanie, to będzie generować dużą moc u góry, to jednocześnie dół jest mocno zabierany, to auto ma dołek, przez co my musimy zaczekać, aż wstanie turbina i da tego kopa tutaj. I mamy przedni napęd i trzeba z tym walczyć. Kolejna rzecz, przy dohamowaniach dziwnie się to auto zachowywało, ponieważ jak miałem skręcone koła, chciałem mocniej hamować, to ten hamulec w ogóle nie działał, A B S się załączał. Więc musiałem mocne hamowania robić trochę wcześniej na prostych kołach, żeby dobrze się łapać w zakręty. <laughs> Auto, tak samo jak w przypadku poprzedniego C R X-a, jak widzieliście, <laughs> było nadsterowne. Podsterowność, nadsterowność, chaos. Kurde, no powiem wam, trzeba być skupionym w takim samochodzie, żeby szybko pojechać. I o dziwo się nie zagrzał. Krótko podsumowując, mogę wam powiedzieć, że Del Sola sam posiadałem przez blisko cztery lata jako auto do jazdy na co dzień i mogę coś więcej o tym modelu powiedzieć. I pierwszą taką rzeczą będzie fakt, że to auto, mimo że jest małe z zewnątrz, to jest bardzo duże w środku. Dowód? Jeździłem tym autem trasy nawet i tysiąc kilometrów. Moja głowa spokojnie się w samochodzie mieściła, nawet z zamkniętym dachem. Na nogi miałem miejsce, ba, nawet w tym samochodzie, tak jak wam wcześniej mówiłem, spałem. Więc hmm, Miejsca jest nawet dużo w tej kabinie. Kolejna rzecz, bagażnik. Ja miałem zamontowaną butlę z gazem w miejscu koła zapasowego. Była ona trochę wyższa od zapasówki fabrycznie tam montowanej, więc i podłoga była nieco wyżej. A mimo to były dni, kiedy przewoziłem w tym aucie dwa krzesła, stół i jakieś jeszcze inne małe pierdoły, czyli bagażnik również ma swoją pojemność, co jest kolejnym plusem. Inne rzeczy, no jazda bez dachu tym samochodem to frajda, nie ma co oszukiwać. Wieczorne przejażdżki, niebo, gwiazdy, jako pasażer oczywiście można się rozłożyć, patrzeć w niebo, jest to niesamowite. Ale myślę, że to by było chyba na tyle z plusów w tym samochodzie, ponieważ muszę powiedzieć o tych wszystkich wadach, które to auto ma, bo wy wiecie, ja jeżdżę Hondami i tak dalej, czyli o, zaraz będzie, że ja zachwalam te modele. No ale staram się być obiektywny i staram się też przekazywać to, co ja czuję jeżdżąc różnymi samochodami. No a w Del Solu na przykład mogę powiedzieć, że te auta są naprawdę zamulone. Przez to, że one dużo ważą, to nie dość, że słabo przyspieszają. Ten, co ja miałem samochód, miał seryjnie sto dwadzieścia pięć koni. Nie czułem w ogóle przyspieszenia w tym samochodzie. To się zbierało mniej więcej tak jak mój dziewięćdziesięciokonny Civic. No, można by się było więcej po takim aucie spodziewać. No, na pewno każda M X pięć na ta sto szesnastokonna spokojnie by sobie odjechała do przodu. Kolejna rzecz. No to to jak ten samochód się prowadzi. Przez tą swoją dużą masę, napęd na przód i dziwny rozkład masy. Nie wiem od czego to zależy, ale każdym C R X-em, którym jeździłem, był strasznie podsterowny. Jak w ogóle padał deszcz, to była masakra, mimo że miałem u siebie dobre opony założone deszczowe, to ten samochód się fatalnie w deszczu prowadził. Kolejna rzecz, jak już auto będzie mieć przyczepność z przodu, to ten tył tak strasznie pływa, nawet założonym dachem, że ma się wrażenie, jakby były pozrywane gumy w zawieszeniu. Ja swojego C R X-a miałem na w pełni seryjnych, oryginalnych, to jest ważne, oryginalnych tulejach gumowych, gumowo-metalowych, a to auto nadal pływało tak, jakby te gumy były pozrywane. To była jakaś totalna masakra, co sprawiało, że tym auto się jeździło po prostu niepewnie przy wyższych prędkościach w zakrętach. I dowód? No pojechałem na tor, sami widzieliście, co się działo z jednym i z drugim C R X-em, z czego w tym pierwszym się bawiłem, tak? Wrzucałem go w ten zakręt, on się ślizgał, tam było zawieszenie seryjne, może troszkę zużyte. No to by można było tłumaczyć, że no kurde, to auto dlatego tak jeździło bokami w zakrętach. Ale jeździłem też tym drugim czerwonym C R X-em, który był dużo szybszy, miał więcej przyczepności i tam jak musiałem walczyć z trakcją, żeby podsterowności nie było, to jak już tą trakcję miałem, to tył strasznie w tych zakrętach uciekał. No to jest trochę niebezpieczne, no i powiem wam szczerze, nie sprawia przyjemności w szybkiej jeździe po zakrętach takim autem. Dobrze, troszkę pomarudziłem, ale jeszcze powiem o jednej rzeczy. Sztywność nadwozia w tym samochodzie. Mimo że jest cięższe od Civica, żeby ten dach można było ściągnąć, żeby to auto się nie rozpadło, to i tak po ściągnięciu tego dachu widać, że cała karoseria mocno pracuje. Po czym to widać? Chociażby na desce rozdzielczej i są szczeliny między drzwiami, to nawet na najmniejszej nierówności widać, jak to wszystko pracuje i obija się o siebie.
Ktoś zaraz powie, że przesadzam. Ok, dobra, no to otwórzcie teraz drzwi, czy to kierowcy, czy pasażera, i tam są zamki, w które te drzwi wchodzą. Co się dzieje z tymi zamkami? One z karoserii się wyrywają ze względu na to, że właśnie ta karoseria to wszystko pracuje. I jak zamykamy drzwi, no to one dodatkowo na tą karoserię usztywniają, ale z biegiem lat, teraz już chyba trzydzieści lat od premiery minęło, większość z tych aut ma powyrywane zamki w drzwiach. Na to warto zwrócić uwagę, jak będziemy kupować ten samochód. Dobra, o tym wszystkim powiedziałem, trochę pomarudziłem i może o cenach. Ceny zaczynają się za te podstawowe modele od około sześciu do siedmiu tysięcy złotych, za te takie w sumie mocno zmęczone życiem, czy to mechanicznie, czy blacharsko. A takie w sensownym stanie podstawowe modele, no to cena jest od około czternastu do piętnastu tysięcy złotych, więc auta już drożeją. Na co warto zwrócić jeszcze uwagę przy kupnie? Na stan uszczelek od dachu. One wszystkie praktycznie już parcieją i są nie do dostania. Chociaż widziałem jakiś czas temu oryginalny zestaw uszczelek do dachu, to był koszt około ośmiu tysięcy złotych. Warto brać to pod uwagę. Jak już nam cieknie dach, no to można się posiłkować różnymi patentami typu wsuwanie takich gumowych uszczelek pod uszczelkę, żeby ona się zrobiła grubsza i dzięki temu lepiej przywierała do dachu. Ale to jest tak naprawdę łatanie plastikowej rury od wody duct tape'em. Dobra. A za te bardziej zadbane modele, już nie wiem, te B szesnaście sto sześćdziesięciokonne, no to trzeba zapłacić od dwudziestu pięciu tysięcy złotych w górę. I te ceny nawet potrafią dojść do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy złotych. No to już całkiem sporo. O tym wszystkim już powiedziałem. Tak więc czas, by powiedzieć, jakie czasy udało się uzyskać tymi samochodami. Najpierw zacznę od tego wolniejszego C R X-a, który zrobił czas minuty jedenaście trzysta trzydzieści trzy, czyli nadal szybciej od naszego Clio G T, które jechało, trzeba to podkreślić, w warunkach przejściowych i całkiem możliwe, że z włączoną częściowo jakąś tam elektroniką związaną z ograniczaniem mocy tego auta w momencie, kiedy ono traci przyczepność. I jak się tym autem jechało? No sami widzieliście, mała moc, no i dzięki temu to auto nadal się jakoś w zakrętach sensownie nam trzymało. Przechylało się w nich mocno, ale miało tą przyczepność. A jeśli chodzi o zrywanie przyczepności tylnej osi, no to, no widzieliście, odjąłem trochę gazu, już mi tył tam zaczął uciekać, ale te prędkości z kolei nie były na tyle wysokie, żeby się tego bać. Natomiast w przypadku trzykrotnie mocniejszego Del Sola, raz, że musiałem walczyć z jego podsterownością, w momencie kiedy to turbo wstawało, to zaczęło zrywać przyczepność. Nie było to przyjemnym uczuciem, to było coś na wzór tego, co czułem w Audi T T. To z drugiej strony, jak to turbo nie wstawało, jechałem z mniej wciśniętym gazem, to auto łapało takiego laga nieprzyjemnego i nie miało mocy z dołu, przez co nie dało się tym autem tak płynnie jechać, jakbym chciał. A z drugiej strony, jak już złapałem tą przyczepność, jechałem już bardzo szybko tym autem, no to tył stawał się nerwowy, traciłem gdzieś tam nad nim może panowanie, ktoś może powiedzieć, ale może inaczej to ubiorę w słowa. Auto zaczynało wpadać w poślizg, nad którym musiałem zapanować. No i teraz bardzo ważna rzecz, pewnie sami widzieliście na filmie, Kontrowałem bardzo mało, obracając tą kierownicę w przeciwnym kierunku i to jest bardzo ważna rzecz, szczególnie jak mamy przedni napęd i nam zacznie uciekać tyłek auta. Dlaczego? Ponieważ dużo ludzi popełnia ten sam błąd, czyli bardzo mocno kontruje, bo jest niecierpliwa i nie czeka na to, aż auto wróci na swój tor. Czym to skutkuje? Jak już złapiemy przyczepność, odbija nas w drugą stronę i albo jest bączek, albo wylatujemy z toru, albo wpadamy do jakiegoś, nie daj Boże, rowu czy na krawężnik. Nie jest to pożądane i jak się z tego wyleczyć? Z jednej strony maty poślizgowe są świetnym elementem, świetnym miejscem na to, żeby ćwiczyć takie poślizgi. Z drugiej strony, jeśli nie chcemy jechać na taki kurs na O D T J, na przykład Tomaszowo, gdzie takie kursy są organizowane, możemy próbować swoich sił w sim racingu, wprowadzać tam auto w poślizg. Tam dużo nad ze znajomymi jak się spotykamy i sobie gramy właśnie na simie, to często jak oni wpadają w poślizg, to to jest to samo. Za duża kontra, jak już auto im łapie przyczepność, to wypadają w przeciwnym kierunku w trawę i praktyka, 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 bo można mówić dużo teorii, ale samemu trzeba to poczuć, samemu trzeba wpaść w taki poślizg i samemu z niego próbować się wyratować, aż w końcu nam to wejdzie w krew i będziemy mieć pamięć mięśniową i doskonale wiedząc, jak się w takiej sytuacji zachowywać i żeby przede wszystkim być cierpliwym. No i właśnie tym C R X-em, no jechałem zachowawczo przez to, że właśnie jak wpadałem w poślizg, to ja miałem miejsce, żeby to auto wyprostować. Jakbym ryzykował, próbował jechać szybciej i nie daj Boże odkleiłbym je w pierwszej sekcji toru, tam gdzie są te szybkie slalomy, to ja bym tam nie miał miejsca na ucieczkę i na to też uczulam ludzi, że tam nie ma gdzie uciec i można polecieć w opony, dlatego lepiej jechać troszkę wolniej i trzymać lekko tą nogę na gazie, niż pojechać za szybko, wjechać w zakręt za szybko, odjąć gazu i wpaść w nadsterowny poślizg. Wtedy nie będzie ratunku, nie będzie gdzie uciekać. No, myślę, że wystarczająco dużo powiedziałem na ten temat i że to komuś może się przydać w przyszłości. A jak już o takich rzeczach rozmawiamy, no to zapraszam Was do kontaktu mailowego. W opisie filmu macie mojego maila, możecie do mnie napisać, jeśli chcielibyście przyjechać na tor, spróbować swoich sił pod moim okiem. Ja Wam chętnie pomogę. Jeśli chcielibyście przetestować swój samochód na torze, chętnie Wam w tym pomogę. Jeśli robiliście jakieś modyfikacje albo chcielibyście wiedzieć, w którym kierunku pójść ze swoim samochodem, również warto przyjechać na ten tor. Ja również wsiądę i może coś swoim okiem, w swoich rękach wyczuję, co by można było w samochodzie poprawić, ale Wy przede wszystkim sami poczujecie, czego samochodowi wtedy brakuje. Moc zostawcie sobie na koniec. Ważne, żeby auto dobrze się prowadziło i było niezawodne. I to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!
To co, Mateusz, przygotowany pierwsze szkolenie z tym posiadem motorsportu?
Pewnie, jasne, że tak. Właśnie będziemy jechać na nitkę obiektu i będziemy zaczynać od ćwiczenia slalomu.
Elegancko. To kolejna tura i teraz pokażesz, jak tego się nie powinno robić, tak?
Znaczy będę chciał spróbować slalomu zrobić i poślizg nadsterowny, i poślizg podsterowny.
Było nadsterownie, było.
Ale za tego pachołka nie jestem
Na koniec bardzo chciałbym podziękować wszystkim patronom wspierającym moją działalność w social mediach, bo dzięki Wam zdecydowanie łatwiej jest mi działać chociażby w zakresie wspólnych treningów na torze, na które przecież muszę jeszcze dojechać, a każdorazowo stanowi to dla mnie trzygodzinną podróż w obie strony. A to tak naprawdę tylko wierzchołek tej całej przysłowiowej góry lodowej. Tak więc jeśli i Ty chcesz mnie wesprzeć, to gorąco zapraszam na mój profil Patronite. Link znajdziesz w opisie tego filmu, a tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Hej!